Chcę kupić działkę rolną bez warunków zabudowy. Czy to dobry pomysł?
A czy powierzyłbyś przypadkowej osobie swoje oszczędności na przechowanie? Zakładam, że nie, ale nawet wtedy miałbyś większe szanse, że ich nie stracisz. No bo w związku z ostatnią zmianą przepisów, bez warunków zabudowy może się okazać, że twoja wymarzona chatka nad jeziorem będzie po prostu wirtualnym projektem na komputerze.
Dodatkowo, nie każda działka rolna nadaje się do przekształcenia. Klasa ziemi ma znaczenie. Wysokie klasy ziemi rolnej, na przykład od jeden do trzy, są trudniejsze do wyłączenia z produkcji rolnej i wymagają zgody ministra. Może się okazać, że musisz zostać rolnikiem, aby w ogóle coś tam wybudować. Jeśli planujesz wybudować dom, to obecnie w wielu miejscach w Polsce, aby mieć doprowadzony prąd do działki, musisz przedstawić pozwolenie na budowę. A jeśli nie masz warunków zabudowy, no to będzie niemożliwe.
Ale warto również pamiętać, że zmiana przepisów to nie tylko zagrożenie, ale też szanse i do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku masz szansę przekształcić działkę budowlaną, nie mając nawet warunków zabudowy. Ale aby to ocenić, no to wymagana jest faktycznie rzetelna analiza działki wykonana przez urbanistę lub architekta.